Hejka, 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 moje koziołeczki! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z taką dzienną dawką spoilerów, rzeczy, które mają nas niedługo odwiedzić, więc zapraszam do oglądania. I pierwszą rzeczą, i myślę, że taką najjakby ważniejszą, coś takiego największą, jest to, że mają zostać dodane trzecia generacja Haflingerów. I tutaj możecie sobie zobaczyć taki filmik właśnie z kanału takiej osoby, która nagrywa spoilery. Oczywiście ten kanał dam Wam do niego link w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć wszystko od początku i do końca. Tutaj macie różne maści tych Haflingerów i jeszcze nie ma dokładnej daty dodania ich, ale wiemy, że na pewno one będą, więc oglądajcie sobie dalej. A więc jeszcze chciałam tutaj dodać, że Haflingery trzeciej generacji będą dostępne w Forcie Pinta, z tego co tutaj widać, i będą takie oto fryzurki, więc można sobie obejrzeć. Więc jest to pierwsza rzecz. A druga sprawa. Niedługo ma nadejść tęczowy festiwal, czyli no taki festiwal tęczowy, który jest naprawdę mega fajny. I tutaj macie konto takiej osóbki na Instagramie, która wrzuca różne też spoilery. Daję Wam oczywiście też do niej link w opisie. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jakie będą outfity na tym tęczowym festiwalu. Mi się bardzo podobają, możecie napisać w komentarzach, czy Wam się podobają. Rzeczą są meble. Tak, meble w SSO. Mnie to naprawdę zamurowało, bo nie do końca wiem, o co chodzi z tymi meblami. Nie czytałam tego, ale chyba będzie można sobie dekorować stajnię, nie wiem. Nie, dobra, ja tak tylko przypuszczam, to jest tylko moja teoria, ale widziałam na Instagramie te meble, więc no na pewno coś z nimi będzie. A więc trzecia sprawa jest taka, że Ma zostać odnowiony Justin. Właśnie tutaj macie zdjęcie odnowionego Justina i też ono jest na koncie takiej osóbki na Instagramie, więc wszystkie konta, wszystko Wam daję w opisie, więc tam sobie zajrzyjcie, żebym już nie musiała powtarzać. I tutaj właśnie tak wygląda. Tego też nie znamy daty dodania, ale skoro tutaj jest zdjęcie, no to najprawdopodobniej po prostu no będzie ten odnowiony Justin. A więc na dzisiaj ze spoilerów to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I zapraszam również do zasubskrybowania kanału i dania łapeczki w górę, bo to również mnie bardzo motywuje do nagrywania kolejnych materiałów. I to tyle z mojej strony. Pa!